Cześć, tu Justyna i z kanału Sebastyczny, z kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych.
Sebastian.
Tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Pokażemy Wam teraz naszą kolejną zabawę, taką bardzo prostą jak chyba wszystkie poprzednie, puzzle matematyczne. Ponumerowana kartka, kartoniki, na nich bardzo proste działania i odpowiedzi kładziemy w odpowiednim miejscu. Dobra, zaczynamy.
2 plus 3. 5.
2 plus 3, czyli 5 razy 3. 5 razy 3 to...
15.
No to połóż tam, gdzie jest 15. Następny kartonik.
4 razy 6.
4 razy 6 dzielone przez 3. 4 razy 6 to
24.
24 dzielone przez 3 to... Starałam się, żeby było tutaj dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, ale też nawiasy, czyli kolejność wykonywania zadań.
8.
8, bardzo dobrze. 8. I jeszcze umieściłam cyfry rzymskie, które dla nas są na razie całkiem jeszcze trudne.
3 plus 5.
3 plus 5 dzielone przez 4.
2.
2. Bardzo dobrze. Następne.
96 minus 78.
96 minus 78 to...
18.
No i bardzo dobrze, połóż tam gdzie 18. Oczywiście będzie trwało to dosyć długo, tych działań jest aż 20, więc dla zainteresowanych puścimy filmik, dla mniej zainteresowanych shorta. Co teraz masz?
20 dzielone na 5.
20 dzielone przez 5 dodać 7. 20 przez 5 to?
4.
4 plus 7 to?
11.
11. To kładziemy tam, gdzie 11 i następne działanie.
2 razy 8.
2 razy 8 minus 10. 2 razy 8 to?
16.
16 minus 10 to?
6.
No i bardzo dobrze. Pomału zaczyna nam się już pojawiać tutaj jakiś obrazek. Trochę go chyba też widzicie.
2 razy 8.
2 razy 8 dodać 1. 2 razy 8?
6. Nie, 16.
16 plus 1 to?
17.
No to kładziemy tam, gdzie 17. Idziemy dalej. Co teraz mamy?
10 plus 10 razy 10.
10 razy 10 dzielone przez 10. 10 razy 10 to?
100.
100 dzielone przez 10 to?
10.
No i bardzo dobrze. Następne działanie.
3 razy 7.
3 razy 7 minus 7. 3 razy 7 to?
21.
Minus 7?
14.
14. Idziemy już coraz dalej. Dobra, co dalej?
10 plus 10.
10 plus 10 dzielone przez 4. 10 plus 10 to?
20.
20 przez 4 to? Ile to jest?
5.
No i bardzo dobrze.
Dobra, co dalej? Następne działanie.
3, 37 minus 33.
37 minus 33 to
4.
4. Dobrze. To już parę kartoników tylko zostało.
94 minus 81.
94 minus 81 to
13.
13. Bardzo dobrze. Daj mamusia położy. Następny kartonik. Nie wiem, czy widzicie, ale dziecko konsekwentnie omija cyfry rzymskie. No, co teraz ma?
5 razy 6.
5 razy 6 minus 14. 5 razy 6 to
30.
30 minus 14 to?
16.
No to połóż tam, gdzie 16. Następny kartonik.
18 dzielone na 6.
18 dzielone przez 6 to?
3.
Połóż tam, gdzie 3. Super. Następny kartonik.
50 minus 49.
50 minus 49. Nie wiem, czy zauważyliście, że ostatnio robiliśmy taki filmik z dzielenia i Sebastianek głównie dzielił na papierze, na kartce papieru. Teraz już sporo dzieli w głowie, także to też jest dla nas bardzo fajne.
1.
1, bardzo dobrze. Super, następne.
5 razy 5.
5 razy 5 minus 5.
20.
Bardzo dobrze. 5 razy 5, 25, minus 5, 20, super.
30 3 razy 5.
3 razy 5 minus 6. 3 razy 5.
3 razy 5. 15.
Minus 6.
9.
Super. I zostały nam cyfry rzymskie.
10 plus 1 plus 1.
To nie jest 10, tylko takie V to jest 5, czyli 5
5 plus 1 plus 1. 17.
7. 5 plus 1 plus 1 to jest 7, tak?
7.
A teraz co mamy?
10 plus 1 plus 1. 12.
Bardzo dobrze. 10 plus 1 plus 1, 12 i zostało...
10 plus...
No, jak taka jedynka jest po lewej stronie, to to jest minus.
10 minus 1.
10 minus 1 to jest 9, tak?
9.
Czyli 10 dodać 10 minus 1, czyli 19, tak?
19.
Bardzo dobrze. I co nam powstało? Wierszyk. Możesz przeczytać?
Zosia Dąbrowska, Pani Jesień.
Ja Ci to przesunę troszeczkę.
W cieniu pod drzewami cicho śpią kasztany, każdy błyszczy piękne, pięknie, niby malowany.
Pięknie.
Lecą liście z drzewa, różnokolorowe, te są żółto-złote, a tamte brązowe.
Pozdrawiamy!
Tak!